Siemano, siemaneczko, w kolejnym filmie z Astroneera. Taki mały update, gdyż e, troszkę narobiłem hydrazyny. Musiałem trochę polatać, trochę wyfiltrować. W międzyczasie poleciałem też na Atrox, tam tylko postawiłem zwykłą bazę, taką prostą, tam chyba dwie, trzy platformy oraz e, kondensator powietrza, żeby zebrać e, trochę siarki. I otóż... A! Jeszcze jeden najważniejsze. Znalazłem plecak, gdzie mogę mieć... Gdzie... E, znalazłem plecak, w którym była... W którym był silnik na hydrazynę, czyli mogę sobie teraz tak latywać. Widzę, że zostawiłem włączoną tutaj maszynę. To już aż tyle wodoru mi nie potrzeba. Czekaj, zrobimy tak. Wyplujemy... Wyplujemy siarkę, a tym naładujemy wodorem. W sumie dopiero teraz pomyślałem, że mogę wziąć sobie średnią rozrabiarkę i wsadzić tam grudę wodoru i to wybuchnie. I wybuchnie nam tą skrzynkę, która jest na polu. Może na polu. No na górce. I wielkopomna chwila nadejszła. A, w międzyczasie, zanim jeszcze ta wielkopomna chwila nadejszła, zrobiłem trochę stopu tytanu, żeby, żeby zrobić ten duży wahadłowiec, bo na razie się muszę na razie się muszę targać tym, tym małym. I znalazłem silnik na hydrazynę do wahadłowca. Uwaga, i robimy proszek wybuchowy. Czekaj, mam odblokowany ten? Jak widać, jeszcze mam nawet zablokowany tutaj na hydrazynę, więc nie kłamię, nie zmyślam. Dobra, zrobimy sobie tak. Tutaj dynamit. It's dynamite. Kto pamięta Ali G tą piosenkę? To pewnie, które to były lata dwa tysiące cztery? Nie, wcześniej chyba. Gruzy. Dobra, skrzynka jest tylko tutaj. I...
Bierzemy sobie tego. F K i detonacja. Wow, aż wióry poszły. I mamy trzy chipy. No, no to się poszczęściło. Fajnie. Zazwyczaj wypada od zera do jeden, dwa, tutaj trzy aż. Te małe gruzy można sobie pozbierać z shiftem. Zaraz pokażę. Tylko jedno miejsce wolne. Wciskam shift, gruz, gruz. Magicznie znika. Ale magicznie nie zniknął, bo się pojawił tutaj jako paczka gruzu. I paczkę gruzu możemy wsadzić do tej małej rozrabiarki i mieć jakiegoś gruza. Pełny plecak. A gdzie nasza drukarka? Dobra, tu wciągło cały wodór. To jeszcze mogę zabrać. I uwaga, produkujemy duży prom astronomiczny. Nie produkuję tego za szybko, ale chyba nam nie potrzeba więcej exochipów tak na początek. Patrz, jak rośnie. Potężny. Wsiąkaj. Czego powietrza nie mam? A, bo, aha, bo zabierałem tą małą drukarkę na, e, na Atrox. I zerwało więzi przyjaźni. Czekaj, możemy zrobić też łazik chyba. Bo wydrukowaliśmy sobie gumę. Dwa exochipy. Tu jest jeden. Mm, właśnie. Jak mamy już duży statek. Cholera, za dużo już tego jest, a będzie jeszcze więcej. Tu jest jeden exo. Były trzy. Co ja zrobiłem? A, bo ten potrzebuje dwa. Dobra, już mamy wyjaśnione. Eee, to ja bym wziął tego. Traktorek. Traktorkiem pojeździł po świecie.
Yy, pojeździł po świecie traktorkiem, tym małym, na R T G. Myślę, że nie będę dużego brał. Włączę sobie kompas i będę patrzył, gdzie są te skrzyneczki, żeby jeszcze uciąłać. Jeszcze dzisiaj wydrukować duży samochód. Ja wam nie odpuszczę tego. <laughs> Muszę się pochwalić, bo to jest taki skok technologiczny. Można samochodzik spakować do dużego tego wahadłowca, siedzenie jedno i praktycznie jeszcze tą drążarkę, e, brukarza i jeździmy po całym świecie, nawet do jądra ziemi się możemy dokopać. Pytanie, dlaczego jeżdżę samochodem, jak mogę latać? A, powietrze. Bo w późniejszym, już prawie przy endgame'ie można sobie odblokować przenośny generator powietrza i wtedy ma się go w, plec-, w plecaku, jakieś trzy te małe R T G i, i ma się wszędzie powietrze. Można skakać, biegać, latać bez ograniczeń. No, za wyjątkiem hydrazyny. Dobra, nie gadam tyle, tylko przyspieszam to, bo to szkoda waszego czasu.
Wow. Czekajcie, wrak. O, ale, ale się... Ojojoj. Połączył się wrak razem z... Yy, Boże, z tą dynią. Z Halloweena. Albo nie. Dobra, co my tu mamy? Paliwo stałe. Złom. Korzenie ganstr... Tak, korzenie. Dobra, nie ma nic. Tylko sobie nie wezmę już. My... To już ten etap gry, gdzie możemy sobie pogardzić jakimś znaleziskiem. Nie musimy wszystkiego już brać, bo trochę się dorobiliśmy. O, skrzyneczka! To jest ten zielony punkcik na mapie. Co on w lesie jest? Nic nie widzę. Widzę. Dawaj skrzyneczkę. Chcę samochodzik zrobić. Dobra, dopiero tutaj jest. Można taki trik też zrobić, że zebrać kilka skrzyneczek w jednym miejscu i odpalić to jednym dynamitem, ale nam się powodzi to. Ale tłukło. Drzewo, uciekaj. Jakbym miał drugi plecak na hydrazynę, to bym latał jak Superman. Coś by wywalić. Dobra, ziemię wywalamy. Czekaj, na razie zbiorę. A potem będę się głowił, co zostawić, co nie. W sumie już możemy autko drukować, to duże.
To już nie ma nic, dobra. Ile nam... Tam mam w bazie mamy jeden, tutaj mamy trzy, to jest cztery. I to w zupełności wystarczy, bo potrzeba dwa. Lubię taki nadmiar. To w sumie to bardziej... Mhm. Dobra, gdzie do domu tam? Ktoś R T G nie podłączył. A, teraz wiatr wieje. Dobra. Nie. Chyba wracamy inną drogą. Nie pamiętam tego. W międzyczasie byłem na Glacio i zawiozłem ten tajemniczy element, co będzie przyszłą stacją kolejową. Oraz wygenerowałem troszkę tego, no troszkę trawy do tego, do tych generatorów, dzięki któremu mamy stały dopływ bajtów. Teraz mamy tam prawie stałe sto siedemdziesiąt bajtów. Exochipy. Mamy takie coś. Mamy duży samolot.
Patrz, jaki duży, jaki dorodny. I mamy aż dwa, po, dwa poczwórne gniazda. Zobaczymy, czy możemy już ten samochodzik. Stop aluminium i guma. Ja to generowałem przecież w którymś. Kurde, muszę te komunikaty wyłączyć. O ile słyszycie. Takie brzydkie windowsowe. Hmm. Czekaj, czekaj, czekaj. Żebym exochipa nie zmienił. Stop alu. Było. O, jest tutaj. Nie, to jest tytan. To jest grafen. Czy ja zapomniałem stop aluminium? To jest ten silnik na hydrazynę. Zatankujemy go sobie i będziemy gotowi do lotu. Nie wiem gdzie jeszcze, ale będziemy. Stop tytanu. Azot mam, grafet mam. Czy ja po tytan muszę le- lecieć? Powiedzcie, że mam tytan. Że nie zużyłem wszystkiego na... Dobra, jest tytan. Łe. Kurde! <laughs> Kurde, ręce mi się trzęsą jak temu. Jak panu Żulowi. To te zielone. Stop aluminium, nie tytanu. Nie, jestem debeściak. Stop tytanu to był potrzebny do samolotu. Nie wierzę w siebie. Masz, jedz. Przydałoby się chyba siedzenie. Czekaj, my łazika mamy w... Na glacie? No, mamy na glacie. Musimy mieć jedno złożone.
Hydrazyna zostaje, chip masz. To nie wygląda na złożony. Tu też nie. Jest złożony, super. Do siedzenia. Aha, małą drukarkę nie mam. To potrzebuję dwóch złożonych. No nie. Ja nerwicy dostanę w tej grze. Może pod ziemią szybko znajdę. Czekajcie, w uchu swędzi. Chyba trzeba poszukać y, złożonego klasyczną metodą. Czyli na powierzchni blisko bazy. Nie gadaj, że tu. Nie, tu jest ten. No nie. Dzisiaj to nie jest mój szczęśliwy dzień do, do poszukiwania zasobów. Jejku, takie proste rzeczy zapominam. Nie kojarzę już. Dobra, wydrukujemy sobie tylko siedzenie i... i tyle. Bo już <clears throat> nawet nie kojarzę, od której nagrywam, żeby za odcinki za długie nie było. No, w kolejnym odcinku spróbujemy wydrukować te wiertła do samochodzika. Zaraz pokażę, o co chodzi. To jest samochodzik. Dawaj tu! To jest samochodzik. Do niego z przodu i z tyłu można zamontować różne rzeczy, na przykład bad-, ten komorę bada-, badawczą albo kurde ten powietrze. Ale można także brukarza i To żeś się naładował. Można brukarze i wiertło. I tym można jeździć po całym świecie, całym kosmosie. I można drukować, boże drukować, e, kopać, mosty robić. To jest cudo po prostu, techniki najlepsze, najfajniejsze na świecie. Póki co się z wami żegnam, trzymajcie się, pa!